Cześć, witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hałabiś i zapraszam Was na podsumowanie szóstego tygodnia tego roku. A podsumowanie dotyczy oczywiście usterek, jakie spotkały mnie na odbiorach w minionym tygodniu. Zapraszam. Pierwsza usterka to rozdzielnica elektryczna, w której pojawił się błąd opisu. Nie wolno, zgodnie z warunkami technicznymi, łączyć jednym zabezpieczeniem pokoi z łazienkami. To muszą być oddzielne bezpieczniki, mówiąc tak po ludzku. A tutaj nie dość, że były wspólne, to jeszcze na tym jednym zabezpieczeniu znajdowało się dziewiętnaście gniazd, w tym pralka i suszarka, które obok miały oddzielny bezpiecznik, no ale niestety nie został poprowadzony we właściwy sposób, więc błędów było więcej, ale taki rzucający się w oczy, pomimo bardzo ładnej rozdzielnicy, naprawdę bardzo rzadko zdarza się tak ładnie podzielona rozdzielnica na kilka e, różnicówek, no ekstra, ale wczytując się już widzimy problem, a szukając poszczególnych elementów, co za co odpowiada i czy jest właściwie opisane, okazuje się, że jest straszny koszmarek, ponieważ na przykład kuchnia, gniazda nadblatowe zostały podzielone na dwa oddzielne zabezpieczenia, na jednym trzy gniazdka, na drugim cztery, a potem łazienka razem z sypialniami gdzie łącznie dziewiętnaście gniazd. Kolejna rzecz to oczywiście chleb powszedni odbiorów, szukanie rys na szybach. No i oczywiście znalazło się ich dosyć dużo. Zaskakujący był sposób naprawy uszczelki szyby. Jak widzimy po okleinie mamy do czynienia z zewnętrzną stroną okna. Na dodatek jest to dolna uszczelka, więc jej naprawa w ten sposób jest... Nikt nie położył tego silikonu zbyt estetycznie, po prostu napaćkał. Uszkodzenie okleiny. Standard, można to naprawić bardzo ładnie, natomiast trzeba się postarać. Szkoda, że tak na środku ramy, ale da się to naprawić. Brak śrubek w okuciach i to było w wielu oknach, to nie była jedna sytuacja. Obstawiam, że ktoś przykręcił to na jedną śrubkę, żeby zobaczyć, czy wszystkie okucia ze sobą właściwie pracują, bo potem ewentualnie przesuwamy to sobie w ramie. No i zapomniał dokręcić to na amen docelowo, a może zamierzał to dokręcić dopiero kiedy wróci na regulację. W każdym razie w tym momencie śrubek brak. No i hit. Po prostu jak to zobaczyłem, to mnie poraziło. Dawno nie widziałem, żeby było lewitujące sobie okno. Oczywiście lewitujące to taki żartobliwy, żartobliwe określenie w tym wypadku. W każdym razie okno powinno mieć podparcie, co więcej, powinno być szczelne. A tu niestety mamy jeden wielki <laughs> mostek termiczny, mimo że od zewnątrz styropianem uszczelniony, no to niestety to powinno być jeszcze dodatkowo podparte i opianowane. Nieprzylegająca listwa A P U. To jest Dosyć częsta usterka. U góry widzimy, jak listwa powinna przylegać, a tutaj niestety się odkleiła. Trzeba ją wypełnić. Często się robi to silikonem. Może nie jest to najbardziej estetyczne rozwiązanie, ale ponieważ jest to górna część glifu wnęki okiennej, no to tak naprawdę jest to dla mnie akceptowalne. Poza estetyką tu najważniejsze jest, żeby to było po prostu przylegające, szczelne. No i brak kratek nawiewnych na zewnątrz i jakieś obicie ramy. No, poraża mnie, kiedy ktoś zaprasza na odbiór, chce przekazywać klucze, a okazuje się, że nie sprawdził kompletności lokalu. No ale zdarza się, tak? W niektórych inwestycjach takie rzeczy od razu, od ręki się przynosi, przykręca, wymienia, żeby nie zostawiać takich smaczków. Ale tutaj niestety nie, nie dało się. Wilgoć technologiczna. No bywa, że jesteście zapraszani do lokalu, który tak sobie dosycha. Nie powinno tak być, natomiast ze względów, no właśnie domyślam się, że ktoś chce pokazać, że osiedle jest ładne, więc zaczyna od elewacji, a dopiero później bierze się za wnętrze. I te tynki wykonuje po tym, jak już jest elewacja zaklejona, co utrudnia oddawanie wilgoci temu budynkowi. No bo tak przez cegłę coś tam by sobie odparowało mimo wszystko, a kiedy tam jest styropian, no to to niestety wszystko się kisi w środku i dużo trudniej wysycha. Często jest to też spowodowane harmonogramem. Ocieplamy, żeby można było przez zimę robić prace wewnętrzne. No nie jest to poprawna technologia. Taki mój domysł, możliwe, że po prostu nie wyschło. No, no też się zdarza, w każdym razie ma być suche. Na dzień odbioru tynki powinny mieć wilgotność dwa procent. Rysa posadzki. No posadzki czasem tak pękają. Miałem gdzieś zdjęcie rysy koło dylatacji, ale gdzieś mi zaginęło w tym całym tygodniowym ferworze walki. No w każdym razie rysy się wypełnia żywicą, to jest naprawione i nie ma z tym już większego problemu. Ubytki w elewacji. Tutaj po prostu jeszcze te naprawy się nie pojawiły. Na dzień odbioru po prostu zobaczyliśmy coś takiego, jak, jak wygląda w środku. W tym tygodniu tyle tylko usterek. Przed nami kolejny tydzień. Ferie. Ja pracuję. Do zobaczenia na odbiorach. Pozdrawiam, cześć!